Maciek Jeziorski dzisiaj piąty na mecie w Głuchołazach, ale byśmy chcieli porozmawiać o całym sezonie, bo jako jeden z nielicznych przedstawicieli tutaj w Elicie miałeś okazję startować we wszystkich siedmiu rundach Pucharu Polski.
Tak, rzeczywiście we wszystkich. I co mogę powiedzieć o całym Pucharze Polski, to to na pewno, że każda trasa ciekawa, techniczna. Mam okazję trochę się ścigać też za granicą, może nie jakoś bardzo dużo, ale chociażby byliśmy w Szwajcarii ostatnio na H C wyścigu i wcale to nie jest taki standard, że zawsze są ciekawe, fajne trasy. Nawet w Szwajcarii potrafią być dużo, dużo gorsze niż Puchar Polski. Więc y, duży plus dla Pucharu Polski za, za ten cały cykl.
Tak, no bardzo zróżnicowane trasy, bardzo zróżnicowana pogoda. Zaczynaliśmy, pamiętam, w deszczu i zimnie w Ogrodniczkach koło Białegostoku. Kończymy w upale we wrze- początkiem września w Głuchołazach. Jak dzisiaj ten wyścig przebiegał z twojej perspektywy?
Tutaj no, zacięta rywalizacja, pogoda dopisała, nawet aż troszeczkę za ciepło do ścigania, ale ja ze swojej dyspozycji zadowolony jestem. Przyznam, że ostatnie dwa miesiące to dużo podróży i takich rzeczy dosyć spontanicznych. Ciężko tam było wpleść w swój trening, więc trochę się obawiałem o formę, ale było okej. No i fajnie, że myślę, że frekwencja też dopisała na tych Pucharach Polski i na finale Głuchołazy, finał, tutaj zawsze fajny klimat, więc przyjemnie tutaj kończyć sezon.
Tak, kolarski weekend w Głuchołazach rozpoczęliśmy jeszcze wczoraj od short track'a, który w, w tym sezonie no, trochę znikł na polskiej mapie, bo były tylko Mistrzostwa Polski, no tutaj na finale, już nie ten wyścig nocny, jeszcze jutro maraton. Jak to wygląda z twojej perspektywy, taka, taka kumulacja imprez na koniec sezonu?
Bardzo się cieszę, że taka jest. No, będzie nam zaraz brakować ścigania, więc y, póki są, to trzeba korzystać. Ja miałem podjąć decyzję po tym wyścigu, czy jadę maraton. Jadę, bo się czułem dzisiaj ok, więc też pojadę jutro maraton. Short track jak najbardziej super. Życzyłbym sobie, żeby się udało wpleść trochę więcej short tracków właśnie w takiej formule dzień przed cross country. Więcej u nas na Pucharach Polski, no bo to też jest na Pucharach Świata, warto to trenować po prostu.
Dzięki za rozmowę, no i zaraz przyszły sezon, jeszcze to zapytam standardowo, przełaje?
Nie, <laughs> nie, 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 nie. Odpoczynek, a później spokojne trenowanie i trzeba mieć czas też na inne rzeczy niż ściganie po prostu.
Dzięki.
Dziękuję.